Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam klucz stopniowy, nazywany też choinką w różny taki sposób. To jest taki klucz stopniowy, który umożliwia dokręcanie różnych śrubunków w zakresie wodnym i innym. Tu mamy przykładowo rozdzielacz ogrzewania podłogowego i tutaj muszę zainstalować dwa zawory odcinające z półśrubunkiem, tak żeby w razie co móc tutaj przykręcić, dokręcić coś. Ale te końcówki, które tutaj widzicie, mają w środku takie wystające elementy. Nie wiemy dokładnie, jak się to nazywa, ale po prostu mają takie wystające elementy. I właśnie, żeby dokręcić ten element, ten taki półśrubunek do rozdzielacza, potrzebujemy mieć taki specjalny klucz, który tutaj wchodzi o tym rozmiarze. Ewentualnie możemy sobie samodzielnie go stworzyć nawet. Kątówka i można sobie coś tam wymyślić, ale najlepiej kupić odpowiedni klucz, dzięki czemu możemy mocno dokręcić ten jednocalowy półśrubunek. Tutaj gwint zewnętrzny do gwintu wewnętrznego, szczególnie że tutaj dajemy jakieś pakuły, więc jest dosyć duży opór. I żeby takie coś dokręcić, właśnie stosuje się tego typu elementy, znaczy taki klucz stopniowy, który idealnie jest, zobaczcie, nacięty z dwóch stron, czyli on po prostu wchodzi w to. Spójrzcie. Może tak Wam to pokażę. O, może z tej strony będzie to widać. Chodzi o to, że z wykorzystaniem takiego klucza jesteśmy w stanie po prostu dokręcić. Spójrzcie. Widzicie? Te nacięcia tu są takie. Bez takich nacięć no, można próbować dokręcić taki półśrubunek, ale bez takiego klucza no to trzeba kombinować potem ze wsadzaniem jakichś innych kluczy, ale to po prostu rozwala wtedy ten element w środku. Czy też można sobie wytworzyć jakiś taki klucz na pół cala. Więc najlepszym rozwiązaniem jest kupić sobie takie coś. To kosztuje chyba tam z 20 zł czy 15. To się nazywa klucz stopniowy. Takie coś. Wkładamy sobie na pół cala. Ciach. O, i już możemy za pomocą na przykład grzechotki dokręcać tego typu elementy. Zobaczcie. Po prostu wkładamy i zobaczcie, to się zazębia tutaj z tej i z drugiej strony. Dzięki temu możemy oczywiście tutaj dokręcić. Ja tak właśnie zrobiłem. Tutaj jeżeli chodzi o ten klucz, on jest trochę długi, więc jak widzicie umożliwia mi dokręcenie, ale już nachodzi tutaj na ten rotametr. Tak więc można oczywiście odkręcić tutaj ten rotametr i ten element dolny do podłączenia peksa, ale w moim przypadku udało się bez problemu, bez jakiegoś uszkodzenia. Tak więc tego typu rozwiązanie Jest bardzo dobre do takich półśrubunków, czyli taki klucz stopniowy, tak dokładnie się to nazywa. To tak tylko informuję, gdybyście się zabierali za składanie tego typu rzeczy, gdzie takie półśrubunki są z takimi o różnych średnicach, ale tego typu zakończeniem, to lepiej to bezpiecznie za pomocą takiego klucza stopniowego wkręcać, odkręcać, bo inaczej rozwalimy całe tutaj to wnętrze, a opiłki tego mosiądzu czy innego materiału po prostu mogą nam się dostać do środka rozdzielacza. To taka ciekawostka, więc zwróćcie na to uwagę. Klucz stopniowy, tego typu rozwiązanie na pół cala, na grzechotkę, więc z standardowego jakiegoś zestawu z narzędziami bez problemu i szybko i sprawnie zrobicie robotę ze skręcaniem właśnie rozdzielacza, który kupujecie razem z zaworami odcinającymi. O, przykładowo tu mam drugi, który już poskręcałem. A i tutaj jeszcze potem będzie wyjście na Pexa 32. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.